Chcę o coś zapytać Ruth, ale chyba ma dosyć. Szkoda. Pytaj. Serio? Dlaczego dałaś Nolin do ciebie pełen dostęp? Interesował cię związek z nim? Pociągał cię? Chodziło mi o seks. I tyle. Raz za razem? Tak. Nie dlatego, że cię pociągał? Potrzebowałam seksu, więc to zrobiłam. Z obcym? Mieszkałam z nim. Z przypadkowym gościem? To jak pokazać się przypadkowemu gościowi nago. To nie tak. Był pod prysznicem. Kurczę. Robi z tego problem. Jak Isaac. Gdy czuje się urażony, odgryza się. Ogryziłam cię? Było spokojnie, a chwilę potem... Skoro Nola to przypadkowy facet, to Isaac też. Zrobiło się trochę niezręcznie, bo Ruth potraktowała to jako atak. Seks to przekazanie pełnego dostępu full do ciała. Tak jak pokazywanie się nago. Mam full na myśli pełny dostęp. Dla mnie to jest to samo. You? Wow, drama. dramaty.